Dzień dobry, witamy Państwa ponownie w Rolmako. Ja nazywam się Kamil Pawlak i dzisiaj opowiem Wam o naszym produkcie, jakim jest brona mulczująca Rolmako Spring Expert. Oprócz wersji 9-metrowej, o której Wam dzisiaj opowiem, w naszej ofercie dostępne są mniejsze 6 i 7,5 metrowe urządzenia tego typu. Rama w wersji 9-metrowej składana jest z trzech segmentów. W mniejszych wersjach mamy urządzenie dzielone na dwa segmenty. Każde z urządzeń może zostać doposażone w trzy opcjonalne warianty przedniej sekcji uprawowej. W tym przypadku mamy zainstalowany najpopularniejszy wariant, czyli przednie talerze nacinające. Oprócz tego jest możliwość założenia do maszyny wału nożowego oraz włóki łąkowej typu crossboard. Sam talerz ma średnicę 460 i delikatnie falowaną konstrukcję. Każdy talerz zainstalowany jest na niezależnej sprężynie oraz piaście bezobsługowej. Kąt talerza możemy sobie ręcznie wyregulować zależnie od potrzeb, mniej lub bardziej agresywnie nacierając na ściernisko. Cała belka talerzy, podobnie jak wał nożowy i włóka, regulowane są hydraulicznie. Każda brona mulczująca Spring Expert wyposażona jest w 5 rzędów podwójnych palców o długości 750 mm i grubości 16. Tutaj mamy akurat standardowy element wykonany ze stali borowej. W opcji dostępne są palce z końcówkami wykonanymi z węglika spiekanego, które zapewniają jeszcze dłuższy okres eksploatacji. Wszystkie 5 rzędów elementów roboczych jest sterowane hydraulicznie i jest z sobą zsynchronizowane. Dodatkowo istnieje możliwość niezależnej regulacji dwóch tylnych rzędów zgrzebeł. Jest to przydatne w przypadku, kiedy pracujemy na polu z mokrą słomą. Dzięki temu przy wyższym ustawieniu dwóch tylnych zgrzebeł słoma ma łatwiej uwolnić się, przez co nie powstają nam zatory w pracy. Brona mulczująca to coraz bardziej popularne urządzenie. Jej główne zalety to niskie zapotrzebowanie na moc w stosunku do szerokości roboczej. Umożliwia pracę z prędkością nawet do 25 km na godzinę. Brona mulczująca wykorzystywana jest przede wszystkim w pierwszej uprawie ścierniska. Przede wszystkim ma za zadanie pobudzić samosiewy oraz chwasty do kiełkowania. W następnym przejeździe tak pobudzone chwasty likwiduje się najczęściej broną talerzową. Pozwala nam to w znacznym stopniu ograniczyć oprysk oraz stosowanie innych środków chemicznych. Tym sposobem kończymy prezentację brony mulczującej Rolmako Spring Expert. Dziękuję Państwu za uwagę i już dzisiaj zapraszam Państwa do śledzenia kolejnych odcinków na naszym kanale YouTube. Zapraszam też Państwa do subskrybowania zarówno naszego kanału na YouTube, jak i do śledzenia naszego profilu na Facebooku oraz na Instagramie. Do zobaczenia niebawem.